Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z pieśnią Dziękczynne pieśni śpiewajmy wspólnie, autorstwa, przynajmniej tekst siostry Kosmali, znamy ją z innych pieśni, ale dzisiaj skupimy się na tej. Przypomnę jeszcze, że ten odcinek, jak i kolejne powstają dzięki wsparciu patronów, a jeżeli chciałbyś dołączyć do patronów mojego kanału, link znajduje się w opisie, dzięki temu uzyskasz dostęp do nut w formacie MuseScore, dzięki czemu będziesz mógł zmieniać tonację utworu, a jeżeli nie wiesz, jak to robić, zapraszam do mojego poradnika, link także w opisie. Dla patronów przewidziane są też inne atrakcje, są też ankiety dla patronów na kolejne pieśni, można decydować o przyszłości kanału, jest przedpremierowy dostęp do nut, a także na wyższych progach można nawet poprosić o konkretną pieśń, która zostanie zharmonizowana w 3 dni robocze. Także zachęcam do korzystania. Wszystkie linki znajdują się w opisie. Zapraszam też na inne moje media społecznościowe, a także do lajkowania, subskrybowania, komentowania tego materiału. A teraz zajmiemy się konkretnie tą pieśnią. Tonacja C-dur, metrum 4/4, więc dość popularnie, że tak powiem. Jeżeli chodzi o wartości rytmiczne występujące w melodii tej pieśni, to jest to ćwierćnuta oraz ósemka, więc jest to też w miarę proste, by pod względem rytmicznym nikt nie powinien mieć tutaj problemów. W harmonii występują jeszcze półnuty. Jeżeli chodzi o znaki chromatyczne, to tutaj mamy taki przypadek jeden raz w melodii i dwa razy w harmonii. Tutaj w czwartym takcie na początku mamy krzyżyk przy nutce F, więc wiemy, że gramy fis i oczywiście to obowiązuje tylko do końca taktu. Natomiast tutaj jeszcze też uzupełniamy tym fisem i drugi raz, trzeci raz może raczej tutaj jest A-dur, także C na cis podnosimy i tutaj jest kasownik, więc wracamy do C. Więcej tutaj jakichś rzeczy do wytłumaczenia raczej nie ma, gdyby pojawiły się jakieś pytania. Sekcja komentarzy jest dla Was, a teraz obejrzyjmy spadające klocki.